Witam, z tej strony Wiktornex i w końcu mi Minecraft działa. Jej! Wystarczyło zreinstalować. Ale dobra, dzisiaj ogólnie Snapnex. Weszłem przez jakiś czas, kopałem diamenty. Nakopałem tylko 5 i jak widzicie, nie tu. Diamenty. Więc co dzisiaj? No nic, w sumie weszłem, tak dawno tutaj nie grałem, że naprawdę już nie pamiętam niektórych rzeczy, które tutaj zrobiłem. I co się zmieniło? Nic się praktycznie nie zmieniło, poza jedną rzeczą. Jeżeli ktoś nie wie, to tutaj jest moja kopalnia, nie? Taka po prostu. Ale jak idziemy tutaj, to tutaj jest takie przejście, nie? To w ogóle, ja tu chyba byłem albo nie byłem. Nie patrzyłem tutaj nigdy jakoś mocno. Byłem tu kiedyś, ale nic tu nie było, okej. No i jakby to powiedzieć, no dawno nie byłem na Snapnexie. Przez jakieś psucie się T-Launchera i się okazało, że po prostu wiecie, co się stało? Jeżeli ktoś odgadnie, to dostaje serduszko. Wiecie, co się stanęło? O, widzicie, i tutaj jesteśmy przy tym drugiej kopalni. Wiecie, co się stanęło? Usunęły mi się wszystkie pliki oprócz światów, przez co T-Launcher sam z siebie nie mógł się włączyć. <laughs> Czemu? O, jak widzicie, tutaj bardzo ładnie rośnie. Ja to będę musiał wykopać w końcu i zostawić tylko te kryształy, wiecie, bo to już lekko nie irytuje, tylko słabiej rosną te kryształy. Poza tym gorzej je się zbiera przez to. Więc dobra. Ja bym zrobił automatyczną farmę tego, lecz nie chce mi się po prostu, bo jest to zbyt ciężkie według mnie. Na pewno wiem, które zostawię te kryształy, bo nie chcę wszystkich, bo nie ma sensu ich tak dużo zbierać, jak nic z nich na razie robić nie za bardzo mogę. Ale pomyślałem, że dobrze by było, żeby na przykład... A, już mi się skończyło. Żeby na przykład zrobić tak, że zostawię jeden tylko i tylko jeden będzie. Ale nie wiem, czy to się opłaca, według mnie chyba nie. Lepiej sobie zostawić po prostu kilka i troszkę więcej zebrać. Nie zawsze dużo, ale troszkę więcej zawsze, nie? Jak na razie nic nie ma, ale ja na przykład miedź też zbieram nadal. Pewnie niektórzy się dziwią, po co ty zbierasz miedź, jak możesz mieć tylko bloki, a już je zużyłeś. Po to, żeby mieć na przyszłość. Możliwe, iż coś nowego dodadzą, a nigdy nie wiadomo, z ilu bloków będzie trzeba na przykład coś takiego tworzyć. Więc lepiej mieć więcej, na przykład się nie zdziwić w kolejnym update'cie, w sensie w kolejnej aktualizacji 1.18, tylko na przykład już to mieć, nie? Najgorsze jest to kopanie, bo jak ja dawno w Minecrafta nie grałem, a tu jest to taka jeszcze kopalnia jedna, to też muszę tutaj ogarnąć. O, tu są jeszcze te deep slate, to też muszę ogarnąć, bo tutaj nie wiem, co dokładnie jest. Lol, dopiero teraz zobaczyłem. Więc dobra, czekajcie chwilę, wszystko mam wyłączone? Tak, wszystko mam wyłączone, dobra. Ciężko tu się tak naprawdę to wszystko robi, bo jednak fajnie by było zostawić. Na pewno wykopię to, tu, o to, bo to nie ma sensu tutaj, żeby tak wysoko, nie mogę tego zbytnio zbierać. To tak samo.
To też nie ma sensu. O, jak to... Ej, to nawet spoko jest, że jak to wykupuję, to od razu wszystkie lecą. Nice, to mi się podoba. Przydałoby się skoczyć tu, o, i to zniszczyć, bo to i tak tego nie będę zbierał. Fajnie było, gdyby można na przykład Silk Touchem to wykopywać. No, rozumiem, że ten, ale często po prostu musielibyśmy lecieć po te geody. Tutaj też to sobie zniszczmy, tu też. To też się nie przyda, to też się nie przyda, dobra. No i tyle możemy w sumie zostawić, to są na samym dole tylko. No! I tu jeszcze to, bo to też nie będę zbierał pewnie. No, bardzo ładnie. Ile mam? No, sporo, sporo. Pewnie tu jeszcze gdzieś leżą, ale jestem po prostu albo ślepy, albo głupi. Więc no. Ogólnie wydaje mi się, że niedługo zacznę w końcu tak dobrze montować te filmy, bo ostatnio montuję tylko... Zacząłem montować tylko intro i outro. W ogóle ta seria z Dicey Dungeons tak wam się spodobała. Nie, ja po prostu jestem z... Jak to się nazywa? Po prostu bardzo mi się chce grać, nie? I nagrywać i grać, nie? Bo to jest taka gra, którą, jakby to powiedzieć, sam siebie bym w nią nie grał, bo jest dosyć nudnawa. Ale grając z nią na odcinku czuję taką, wiecie, że nie chcę was zawieść, nie? I niestety muszę was zmartwić, ponieważ trzy następne gry, które grałem, niestety przegrałem. Ciężkie są te niektóre postacie, ale odblokowałem nowe chaptery, więc taki mały, jakby to powiedzieć, taki mały spoiler. Myślę, że jakoś mocno nie zaspoilerowałem. Po prostu przegrałem 3 kolejne gry, ale odblokowałem nowe rozdziały. Już wiem, jak odblokować nową postać, tą szóstą, co tam jest zakryta. Ale to powiem na odcinku z odblokowywania tej postaci. Pewnie się ciekawicie, ale jak to możliwe, jak ty jeszcze jej nie odblokowałeś? No takie możliwe, że oglądałem filmy u takiego, jak on ma? Grzesiek.pl albo Grzesiek po prostu. Fajne odcinki ma poza tym. Niezmontowane, ale spoko są. Ma sporo subów. Pozdro, Grzesiu. Fajny komentarz napisałeś. <laughs> To też chyba to zniszczę, wiecie? To też przeszkadza. Nie potrzebuję jakoś dużo tych kryształów. No ale jak już mówię, po prostu lepiej mieć więcej i się nie martwić, nie? Więc dobra. Ogólnie też powiem wam, że mam zbyt dużo serii i wiem, z jakiej serii na pewno zrezygnuję. Na pewno rezygnuję z serii Among Us, bo to, jakby to powiedzieć, będzie Among Us, ale tylko jeżeli będzie jakakolwiek drużyna składająca się z 10 osób, bo to niemożliwe, żebym grał sam na randomów, bo to jest gorzej niż wyrok śmierci. Może nie aż tak, ale po prostu ciężko się gra z randomami i no po prostu słabo jest, tak wiecie. Nie lubię po prostu grać z randomami. Są osoby, które ja na przykład nie jestem impostorem, a głosują na mnie tylko dlatego, że nie wiem, nie miałem już zadań, były na przykład tylko 3 zadania do zrobienia, ale oni mówią, on chodził, nie? On chodził, nie robił zadań. Co z tego, że te zadania były tylko 3, nie? No i jak ja mam? No i co ja mam do takiego kolesia powiedzieć, jak go, nie wiem, po chińsku piszę? Ciekawy jestem w ogóle, skąd ja wiedziałem, że on tak napisał. Może dlatego, że mnie wyrzucili. He.
Nie, nie znam chińskiego, więc no. Ogólnie też jest lato, ale no niestety nie mam takich wolnych wakacji, jak pewnie większość z was myśli. Ale też bardzo mało nagrywam ostatnio właśnie. Muszę zacząć więcej nagrywać i więcej tego montować właśnie. Skoro mam więcej czasu. No właśnie. Czemu ja 3 razy czy tam 4 powiedziałem właśnie, nie wiem czemu. Jakoś tak mi spasowało. Dobra. Zbierzmy jeszcze, może tak zbierzmy. A tu. Cyk. Aha, to nie było pełne. To nie było dorośnięte, to będzie dorośnięte. No i super, mamy stack. Możemy lecieć dalej. Ogólnie też wydaje mi się, że na smoka polecimy na którymś live'ie, ale nie wiem na którym. Szczerze, jeszcze muszę trochę diamentów pokopać. Myślę, że to już zrobię poza odcineczkiem. Mam tyle gier, tyle serii, że ja nie wiem, co tak naprawdę już robić. To jest aż dziwne, ale tak niestety jest. I ciebie, zombiaczku, bym poprosił do tej łódeczki i bym cię obudował bardzo ładnie, bo mi się przydasz. O, bardzo ładnie. Zobaczcie, jak on zajebiście dobrze chodzi. No patrzcie, ta farma żelaza działa, nie? Dobra. I teraz tak. O kurde, ten jeszcze się tu przedostał. Nara. Dobra, co ja bym zrobił? Ja bym go przesunął, tylko no właśnie, on mi będzie damage zrobił. Musiałbym go jakoś przesunąć, albo tu zrobić dziurę, ale nie, oni wtedy przejdą. Jakoś go będę musiał tutaj przenieść, ale ponieważ ten koleś, co mi dawał, pamiętacie, te kilofy takie dobre, no to niestety <laughs> się okazało, że już nie daje tak tanio tych kilofów i muszę wydać tyle, że aż mi się nie chce. No i bardzo ładnie obudowany. Więc dobra. Ogólnie też... jeszcze robię tutaj taką podziemną, taką piwnicę, żeby tutaj mieć o wiele więcej miejsca, bo tam niestety już mi zaczyna brakować. Już to sobie wykładam bazaltem. I to będzie takie małe dosyć, ale wydaje mi się, że jest spoko, żeby było takie małe. W sensie nie będzie za duże, ale też pomieści sporo miejsca, bo tu będą skrzynki, tu, tu, tu. To całe będzie w skrzynkach, nie? Dobra, pójdziemy spać, bo zombiaczki zaraz tu przyjdą i mi zrobią kuku i nie chcę tego kuku, <laughs> więc no. Też ogólnie wydaje mi się, że odcinki z Minecraft, jakby to powiedzieć, sam Minecraft sobie jest spoko, ale odcinki z Minecrafta nie wiem jak nagrywać, bo Minecraft to jest taka gra, w której ja bym musiał po prostu kilka godzin grać i z tego dopiero zrobić gameplay, a wiecie jak mi się nie chce montować. Nie wszystko bym chciał tutaj, cały styl, tylko stack sobie wezmę. Bardzo ładnie. Dzięki w ogóle Miki za ten protip z tym przytrzymaniem tego, żeby tu wkładać te przedmioty, bo no nie wiedziałem o tym, a to mi się tak bardzo przyda. Bo teraz mogę, o, tak sobie chwilkę i już. Coś jeszcze, mam jeszcze gładki bazalt. Nie wiem, czy tutaj był gładki bazalt, był, dobra. Tego nie mam gdzie włożyć na razie, więc na razie to po prostu zostawimy. Spalił się koleś? Nie spalił się, uuu. Dobra, niech sobie zostaje. Co ja miałem zrobić? A, dobra, jestem idiotą, miałem przecież skrzynki zrobić i... Dobra. Nice. I lecimy na dół.
Ogólnie też wam powiem, że niedługo zacznę robić tutaj farby różne, różnego typu. Aha, bo dobra, jestem idiotą. Najpierw muszę to wykopać i to najpierw wyłożyć, okej. Ajajaj. No ja bardzo lubię estetykę w Minecrafcie. W sensie, niektóre rzeczy nie pasują, ale jak już mi coś nie pasuje, to już tego nie robię, <laughs> nie? To jest złe. Dobra, tu zróbmy. Dobra, i zaraz to wyłożę sobie. Dobra, jak na razie idzie dobrze, nie jest źle. Ogólnie ostatnio też zacząłem grać w gry typu Pasjans. Nie wiem czemu, ale jakoś ostatnio mnie na Pasjansa ciągnie. I szczerze powiem wam, że jestem nawet dobry. Chociaż nie jestem jakiś mega prosem, tak no dopiero niedawno tak zacząłem grać dużo w Pasjansa. I na pewno z tego nie będzie serii, nie myślcie sobie, że ja jako taki youtuber bardzo, bardzo pomysłowy <laughs> zrobiłbym serię z Pasjansa. Serio tak myśleliście? Tak pewnie tak myśleliście, bo jestem po prostu idiotą. Więc no. Nice. No i lecimy. Czemu tak dużo? Nie wiem, po prostu żeby było dużo i tyle. Potem i tak to muszę wszystko wyłożyć. Zaraz jeszcze polecimy po ten, jak to się nazywa? Czekajcie, gdzie to jest? Nie wiem po co. Po co ja tyle skrzynek, jak ja chciałem przecież po ten iść, po ten łupkowy bruk. Nie wiem, ja po prostu czasami robię coś, co mój mózg nie chce, żebym robił, ale robię to, bo mój mózg tak robi. Wiem, że to pogmatwane i dziwne, ale tak niestety jest, więc robimy coś takiego. Cyk. Cyk, robimy coś takiego. Cyk. I cyk. No i robimy coś takiego. No i bardzo ładnie. Lecimy dalej. Teraz to wyłożymy i sobie położymy. Ogólnie tutaj też zrobię pewnie tabliczki albo te, jak to się nazywają? Nie znaczniki, tylko to, co można tutaj... Ramka, o, ramka na przedmiot. I tak sobie tutaj... Pewnie niektórzy się dziwią, że ja nie kopię tego węgla, ale ja mam tyle węgla, że normalnie nim sram, więc nie chce mi się wykopywać tyle węgla. No. No i bardzo... I to wygląda naprawdę ładnie. Szczerze mi się bardzo podoba. O, i idealnie wymierzyłem wszystko. Tu było wszystko wymierzone, wszystko jest naprawdę ładnie wymierzone. Tutaj nic nie... Dobra, nieważne, zapomniałem, że przecież schodki to mam, okej. Zapomniałem, że przecież schodki się też liczą, dobra. I co tu teraz z tym zrobić, bo to brzydko teraz wygląda. Dobra, to będzie na jakieś... O, wiem co z tym zrobię. Wiem, co z tym zrobię, ale to zrobię kiedyś, zrobię kiedyś. Zrobię z tego kosz, w sensie taki, co pali przedmioty, nie? To będzie dobre.
Zróbmy tak, tak. What? A, dobra, jestem idiotą. Zapomniałem. Można tak po prostu postawić. No i bardzo ładnie. No. Jeszcze to całe wyłożę jakby. Fajnie by było teraz to zacząć wykładać, więc no. Ja nie gram często w Minecrafta, bo niestety wolę z kimś grać, tak? Ja w ogóle jestem takim mega towarzyskim osobą, która woli grać na przykład z kimś, bo nie grać z kimś to jest tak troszeczkę, no ja nie lubię po prostu, tak? To jest nawet logiczne, bo ludzie o wiele bardziej lubią z kimś grać, bo samemu grać to, tak jakbyś, to musicie mieć naprawdę wielką depresję, żeby grać samemu cały czas, nie? Miki cały czas gra sam na serwerze, ale on ma uzasadnioną tą taką depresję niby. Przepraszam, Miki, pewnie to oglądasz, że to Minecrafta. Nie będę wam mówił, okej? Lepiej, żebym wam nie mówił. Miki pewnie też się by na to nie zgodził. Okej? Po prostu pomijmy ten temat, dobra? Dobra, pomijmy, bo nie chcę mówić, co się stało. Że ma taką lekką depresję. Lekką. Powiedzmy, że lekką. No i znowu mi się kurwa kilof skończył. Nie wierzę, te kilofy to teraz 4 razy chyba szybciej się niszczą. Że dosłownie tak mało wykopuję, a one się niszczą. Czasami kilof się nie niszczy przez pół gry, jak gram. Taki żelazny. Znowu położyłem żelazo w tym, prawda? Tak. Dobra. Lecimy. Pewnie też ciekawi was, kiedy będzie ten live ze smokiem, co mówiłem. Nie wiem, szczerze myślałem o na przykład na urodziny, żeby go pokonać. Tak ciekawie by to było, że na urodzinach pokonuję smoka, nie? Bo w sierpniu, jak ktoś nie wie, mam urodziny, był już live jeden, bo to było pierwszy live w ogóle na tym kanale, nie? Z urodzin. No i wydaje mi się, że... O, ale to ładnie wygląda. Ej, to mi się tak bardzo podoba. Czy to nie wygląda ładnie? To bym to zmienił, ale nie mam na co tak dokładnie. Chyba wiem, na co bym to zmienił. Nie wiem, czy to by pasowało, ale... What? Co to było? Co to był za dźwięk? Pistony te! Dobra, to chyba były pistony z tym. Dobra. <laughs> Ja tak mówię, co to było? A to chyba były te pistony. O, gładki bazalt. Ciekawe, czy to by pasowało. Pewnie nie, ale czy mogę przerobić gładki bazalt na coś? Nie, nie mogę. Ciekawe, czy to by lepiej wyglądało. O, widzicie, farma trzciny dalej działa, bardzo ładnie działa wręcz. No tylko tu czasami wypadają te trzciny, albo zostają tutaj, o. No ale to tam tylko wziąć, tu położyć i to już sobie samo poleci. Ogólnie też myślałem o dubbingowaniu różnych rzeczy, ale nie wiem, szczerze jakoś mi to nie pasi. Próbowałem z Kropkiem zdubbingować jedną animację, ale po prostu nam to nie wychodziło. Ja na przykład, jakby to powiedzieć, ja nie jestem dobry w tłumaczeniu i po prostu dla mnie, ja bym po prostu mógł, o, to lepiej już wygląda. To wygląda lepiej, na pewno lepiej. Dobra, zmieniamy.
I jestem bardzo ciekawy, czy chcielibyście jakikolwiek dubbing, na przykład żebym sam dubbingował, czy z kimś, nie? Napiszcie w komentarzu, czy chcecie na przykład jakiś dubbing, a jak chcecie, to na przykład, czy chcecie z kimś, czy żebym sam dubbingował, bo nie jestem pewny po prostu. Fajnie by było tak dubbingować z kimś, ale też samemu byłbym pewny, że coś dobrze powiem, nie? I że dobrze bym nagrał. Przydałoby się jeszcze trochę tego gładkiego bazaltu, bo nie gładkiego bazaltu, tylko tego łupku, kurwa, tego, co na dole <laughs> leży, co trzeba wykopywać. No to może następnym razem to wykopię, bo nie chce mi się teraz, po prostu, jakby to powiedzieć. Czas na odcinek dla mnie to jest troszkę, jakby to powiedzieć, ja będąc youtuberem, przenośnie nie, wolę nagrywać krótsze odcinki, zmontować to troszkę gorzej. O, tu jest jakiś łupkowany bruk. Zmontować to lekko gorzej, ale żeby wyszło to lepiej. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Pewnie nie wiecie, ale no, tak niestety jest często. To mnie irytuje. Ja się nie dziwię, czemu sakwy zostały jak na razie usunięte. Bo wcześniej mówiłem, że sakwy zostały źle, że usunięte, bla bla. A teraz pomyślałem, że przecież to źle działa. Przecież bez sensu jest, że ja muszę każdy wyciągać, a na przykład nie mam miejsca w ekwipunku. To co ja mam zrobić wtedy? No właśnie. Nie chciałem murku stworzyć. Cyk. I robimy coś takiego. Pyk. No i super. Łupkowe kafelki. O, ciekawe to brzmi. W sensie nie jakoś mega dobrze, ale śmiesznie. 8 mam, dobra, czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Muszę mieć wszystko wyliczone, bo nie lubię, jak jest jakaś dziura w Minecrafcie. Na przykład. Czyli tutaj też. No i mam, jak to wygląda? Nie, to musi być na miniaturkę, nie? Teraz. Wiecie, nie chciałem zrzut ekranu. O. I teraz zrobię zrzut ekranu. Dobra, jest chyba zrobiony. No i bardzo ładnie. To będzie miniaturka be like, nie? To będzie piękna miniaturka. Mega mi się podoba. Tylko teraz, żebym te zrzuty ekranu znalazł. <laughs> Nie no, znajdę na 100%. Cześć zombiaczku. Nazwę cię chuj. Czekaj, gdzie jest ten znacznik chuj? Gdzieś go tu miałem. Gdzie tu jest chuj? Jest znacznik chuj. Bardzo fajnie, że jest znacznik chuj. Bo to mi się bardzo podoba. Proszę bardzo, mam znacznik chuj i jesteś chujem. Dobra. <laughs> Jak to brzmi? O, widzicie? Faremka dalej działa. I jeżeli ktoś nie wie, jak to działa z tymi potwornikami, tak naprawdę to nie działa tak, że to oni się nie respią, tylko oni się respią tu, oni się tu duszą i te dropy lecą tu na dół. Niektóre się palą, niektóre nie i dzięki temu tak dostaję więcej, niż gdybym miał je zabijać manualnie. No farma działa bardzo pięknie, no widać. Będę musiał segregarkę zrobić na te maki, bo to już mnie irytuje, kiedy próbuję wyciągnąć, a tu maki. Pełno tych maków, ale w sumie maki też się przydają do barwników, gdybym chciał coś zabarwić. Tutaj jest cały czas ten, nie zasadziłem tego, lol. No nie zasadziłem, bo mi się nie chciało. Ale ogólnie powiem wam, że tutaj naprawdę ciekawie to zrobiłem. Bo zobaczcie, robimy coś takiego i lecimy tak. I teraz lecimy tak, możemy tak sobie na przykład polecieć i cyk. Możemy sobie tak ładnie sadzić. I teraz nic mi nie poleci w boki, nic mi nie poleci ten. Tutaj cały czas woda jest, tutaj widzicie, jest klapa.
I to jest naprawdę fajnie, ładnie to wygląda. Po prostu dla mnie jest lepsza estetyka niż faktyczny fakt. W sensie, jakby to powiedzieć, w prawdziwym życiu wolę, żeby było brzydziej, ale żeby działało lepiej. A w Minecrafcie wolę tak, żeby coś działało, żeby coś na przykład działało, też działało, tylko żebym ja miał trudność z robieniem tego, ale żeby to naprawdę ładnie wyglądało. Tylko troszkę mi ta woda tu przeszkadza, która ma zlewać te. Opa, tutaj widzicie, to jest taka dziura i nie mogę jej zasłonić niczym. Znaczy mógłbym tak to zrobić, ale to by wyglądało dziwnie. Piękne zachodzące słońce. No i już przestało. <laughs> No i dupa. No i co ja mam powiedzieć? No mega fajnie ten Snapnex się ten... Jakby to powiedzieć, teraz to nie jest Snapnex, tylko to jest normalna seria. Ponieważ to nie jest już snapshoty, nie ma już snapshotów, tylko to jest normalna wersja, nie? Teraz nie wiem, czy to dalej nazywać Snapnex, czy to dalej nazywać Snapnex, czy nazwać to na przykład po prostu seria Survival. Napiszcie w komentarzu, bo to jest dla mnie bardzo ciekawe i jestem ciekawy... Czekajcie chwilę, muszę wyjść na chwilę. No, dobra, działa wszystko. Jestem bardzo ciekawy waszej opinii, bo dla mnie to jest ciekawe, czy ja to dalej mogę nazwać Snapnex, skoro nie ma snapshotów, to Snapnex, bo wiecie, Wiktornex i Snapnex. Wiecie, o co chodzi. Skąd ty tu się wziąłeś? Skąd wy się tu bierzecie? Więc no. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi. Farma villagerów działa zbyt dobrze, jak na razie. I troszkę mam ich za dużo. Troszkę to mało powiedziane, tu mam ich w chuj. One się chyba czasami już zaczynają dusić, bo ich chyba powinno być jakieś 4 razy więcej od ostatniego razu, pamiętam. Czemu ja tu nie mogę przejść? A, bo tu zawsze przechodzi. Zawsze. Cyk. Nie, nie przechodzi nikt. Nie przechodzisz? Nice. <laughs> Bo jakby tu nagle jakby tu była jaka wieśniacy tu by nagle na moją... O Jezu, to by było straszne. Dobra. Przydałoby się sklepać tego Iron Golema, bo on mi tu będzie przeszkadzał tylko. Aha. <laughs> Przydałoby się sklepać. Nie. Aha. On serio ma na hita nawet z żelazną zbroją, to gruby chuj. A to mam pomysł, jak go sklepać. Zrobimy coś takiego. Na łuk. Bo on nie może wejść tam, gdzie ja. Nie wiem, czy wiecie, jak fajnie zrobić sobie schodki po prostu. Robimy coś takiego. Robimy tak, wchodzimy, skaczemy tak i tak. No i teraz możemy go napierdalać, bo mam nieskończoność. O, wy... Co? Miałem to wyzwanie, halo. O, widzicie? I on sobie stoi, bo nie ma co zrobić. Biedaczek. I w mordę, i w oko, i w nochala, i w kutala. Kutala to powinno najbardziej boleć. Patrzcie. Zabiję go strzelając w kutala. No i pięknie. Zabity strzelający w kutala. No i bardzo super. Więc chyba to na tyle, wiecie co? Mi się wydaje, że to na tyle. Nie ma co tak naprawdę więcej tutaj mówić. 2, 1, 3, 7, no już minęło. Pewnie to troszkę zmontuję i specjalnie zrobię 2, 1, 3, 7. Nie no, żartuję. Ty, co ty, Axel?
Okej, to co robią te aksolotle, pozostaje przy aksolotlach, ok? Więc dobra, to na tyle na ten odcinek. Widzimy się w kolejnym. Myślę, że niedługo będzie Snapnex znowu, bo wracam do Minecrafta, w końcu działa. Myślę, że z serwera też będzie parę odcinków, bo Miki, jakby to powiedzieć, Miki za dużo tam robi bardzo duże farmy. I wiecie co? To mi się nie podoba z jednej rzeczy. Ten serwer zaczyna bardzo lagować. Weszłem na ten serwer i dosłownie jak strzeliłem raz fajerwerką, żeby polecieć, dosłownie leciałem w dół cały czas. I to mi się bardzo nie podoba. Ale tak to jest spoko. Więc dobra, to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Na razie, cześć. Nie będę go chyba montował. No, nie będę go montował. Nawet intra i outra nie wkładam. Po prostu oglądajcie. To tyle. Na razie. Cześć.